Siemano, z tej strony Terixon, dzisiaj w nowym odcinku, gdzie jesteśmy sobie tu, no na Craftplayu w sumie, można przeczytać. To jest film, że nie mogę się y, T N T jumpować, no ale na przykład T N T na rozwalanie łóżka mogę, więc co? No to widzimy się na Bedwarsach. To jesteśmy już na Bedwarsach. Aha. P V P bot. Gdzie jest P V P bot? A gdzie jest P V P bot? Chcę zobaczyć, jaki on ma nick. P V P bot. Nie śmiem się, gdzie jest P V P bot? Nie ma P V P bot. A, to jest nubek. <laughs> Bonus moment. Nieważne. Okej, to dołączymy do żółtych. Bo ja biorę ludzi, którzy mają skina. Bo są... Muszą mnie zająć? No bez jaj. Musiał mi zająć? No kurde. Debil jakiś. Niebieska, niebieska, niebieska? Koksik. Koksik. Dobra, nie chcę, nie chcę mieć Steve'a. Kogo mam? Bieli. O, jesteś. No i co? Steve'a mam, jak zwykle. Ty? Tym? Dobra. Zaczynamy w sumie odcineczek. No, no tak na serio. Więc nie... Właśnie mogę spróbować T N T, ale... Powiem jedynie, że jestem przystosowany do tików. A ci to serio udawa udają. Jeszcze co? Do nas dolecicie? No chodź tu. Chodź. No ma makro.
No chodź, teamujemy się. Kaktusik, chodź, no chodź. Jezus Maria, ale go wywaliło. No za, zarobi się, nie? Dobra, nie wiem co debile. Jakby my ich powstrzymali, to by były to było nawet fajnie. <clears throat> Mhm. To mi szkoda, że nie mogę ten T N T-ków. Oki. Dla co mam? Co jest znów? Nie! Gdzie, gdzie on jest? To zabity. No gdzie? Jak zwykle. No chodź tu. Nie ma. Mhm. Lecimy. Lecimy do cymbałków. O. Nie. Dobra. To widzimy się na kolejnej arence. My już jesteśmy na kolejnej arence. Co, nie mogę sobie być na arence? Jakub. Gdzie jest ten Jakub? Harry trzy. Co, nie mogę sobie wybrać Harek? Podoba mi się. Ten ziomcio. Co jest? No on mi nie odpadł, bo chyba zemdleje. Jakub. <laughs> Harry, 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 Harry. Harry.
Jakub. To jest Jakub? Aha, no. Czy... Harry gdzie? To dołączam do Jakubka. Jak? Co? No, trzydzieści sekund. Aha. Dobrze. Wiecie co? Jednak tej areny nie będę grał. Ale ten, zaraz, zaraz będziemy się na kolejnej arence, bo to wkurzyło mnie. Się... My, my już w sumie jesteśmy na kolejnej arence. No, już na kolejnej arence. I właśnie prosiłem go o żelazo. W sumie żelazo się przyda, no. No i nie. Czemu ja słyszę T N T, no zaraz mamy ten challenge. No ja lubię T N T-ki robić. Mega kocham. Serio. Ja najbardziej lubię T N T-ki. Żeby do poruszania, bo po pierwsze są szybkie, po drugie łatwiutkie. Na Craftplay to jest trzy sekundy, czekacie i lecicie. Ale powolne trzy sekundy. Znaczy jeden, dwa, trzy i tak pół. Dobra, dzwonek. Tutaj lecimy? Dobra. Musimy lecieć do nich. To już do nas? Czy my szybko dolecieć do nich? Nie wiem. Perełką nie mogę. Ale ej, mordeczko. Właśnie. Mamy challenge. Jajko jest chyba. Jest za szmaragdy. Most. Sklep jest most. Most, most. Tu nie ma? Okej. Tak trzeba budować. Żeby, że, że my się nie bawimy w Fortnite'a z nimi teraz. Budujemy się szybciutko. I za ile dotrzemy?
Beda. Złoci, elo. Elo mordo. Mordia. Ez. Proste. To jest. To jest takie proste, że ja się tam... Tutaj nie ma jak są Duksa. Duksa. Jak to znaczy? Oczywiście ja się nie bawiłem w Fortnite'cika. Dajzy. Dajzy do Makajzy. Ej, nie no, zostaw mi szmaragdy. Ej, ja mam... Ej, mordo, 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 czekaj. Stop. Stop and please. Stop and. No nie ma, kurde nie ma. Ach. Czy mnie biali ci tylko... Biali nie żyją? Dostaliśmy tylko trzy. Trzy. To jest, to będzie, to, to będzie winek może. To wątpię. Hmm. W sumie tak jak zawsze. Czekajcie. Są diaksyki. Taksiki. Diaksiki. Diaksiki. Czemu musieli zabierać diaksy? Smora. E. Co? Bez destrukcja? No, spadł nam beda. Czym teraz nie spadł? Czym na debilów. Co? Aha. Było cringe? Powiem jedynie. Mega cringe. Ale słowa dotrzymałem. Kiedyś w sumie jak zostanę psa, to zrobię wywiad z moim pieskiem. Nowym. Cheat, błagam. Ja.
Łóżek przeciwników, które znajdują się w... Okej, dobra. Dzięki. Grałem w Bed Wars dużo i umiem grać. Nie jak, nie jak debile. Nie jak takie małolatki grają w sumie. Widać, że umie typek gra klika. Ale to mu się do niczego nie przyda. Jeszcze wełną, przecież to jeden T N T tylko i mamy łóżko rozwalone. No buduj się. Nie! Ej, typ to koksik. Jak widzę takich koksików, to serio, są mega. Ja tu na spokojnie budowuję łóżko. Wyrko. Aha. Aj, śmieszne sprawy. Nie, nie wyleciej mi do Voida. Okej, lecimy. Rzuć, to rzuci. A nie. Nie, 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 nie. Proszę! Dobra. Dałem na to cztery złota. Proszę, nie niż mi wyro. O nie, co robić? Ej! Nie bawimy się w Fortnite'a. Nie bawimy się w Fortnite'a. Mnie też się bawię z nim. Co? Ile? Patrzcie ile... <laughs> Ale idealne to było. To było mega X D, że tyle C P S-ów wyklikiwałem. W sumie tyle. No, ale wiadro sobie mogę kupić. Mogę wiadro. Mogę się tym są.
Co? Morski. Już. Nie, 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 nie. Dobra. No typek, no. Rozwala łóżka. Ale widać, że to jest koksior. Pyk, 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 łyżeczko ro, rozbudowuje. I biali się budują. Co? Co ten typek robi? Przecież go pogrzało. Jego... No pogrzało go. Skończmy. Moja ulubiona do budowania to jest butterfly. Moja ulubiona metoda. A jak moje palce się tak rozpędzą, to będą... Mogą mieć? Aż kilka... Czemu ja nie użyję watera? No zabierz tą wodę. No okej, bierzemy łotyka. Co jest? Co jest? Nie, nie, nie! Siekierka galaktyka, Maciek leci na Patryka. No. Coś mi nie pykło. Dziękuję. No kusi mnie. Nie mogę, no niestety. No mogę wydatki. No pa... Teraz jestem uzbrojony. Mogę jednak wydać to na zbroję. Ja i moje ripy. Ja, ja i cymbał. Nie! Nie postawiłem bloku. No postaw ten blok. Aha. Ale ile mam C P S-u? Na prawym, a na lewym? Mam chyba z pięćdziesiąt C P S-ów. Gdzie mam C P S-ów? Nie, nie, nie! No, mogę mieć drefa. Ja. Ja przynajmniej sobie... Nie kupię zbroi.
Bo lepsza już będzie zbroja niż haratać się z tymi Jannymi rankami. Jankami w sumie. Dobra, lecimy! Gdzie jest mój żółty? To zaraz wykoksie wszystkich. Aha. Wszystko. Gdzie on, gdzie on jest? Typcio! Nie no! No co jest? Gdzie, gdzie on jest? Gdzie ten, gdzie ten? Ile on, ile on miał C P S-ów? Wyklikiwał? Chyba z tysiąc! Ten sam razem to Butterflyem robił. A nie cheaterem. Czekajcie. Eee. Trudno, trudno, trudno. Czemu się Minecrafta? Dobra, czekajcie, widzimy się zaraz w O B S-ie. Jak wiecie, Minecrafta mi ścięło, ale to nic. Tak na serio to organizuję konkurs na zagranie ze mną w Bed Warsy. Jak dobijemy dziesięć subów. To właśnie w sumie te. No i w sumie podam Instagrama pod tym filmem. No żeby to w sumie, bo tam będziecie wpisać i zrobię sobie jakąś fotkę, zrobię i tam będziecie musieć napisać wtedy yy, biorę udział w konkursie i wybrane słowo na przykład arena i tutaj zostawić łapkę i subskrypcję na moim Instagramie, yy, bo, yy, ten, obserwację. Hmm, niestety, no to już koniec tego będzie. Bo w sumie no Minecraft mi ściął. <laughs> O. Już nie widać przycisku subskrypcji. A już widać. Ale dobra, na razie go usuniemy. A usuniemy ten przycisk. Kiedyś może zrobię w O B S-ie to, jak pracować w tym. Ja mogę sobie to teraz włączyć. Ech, no to widzimy się w kolejnych materiałach. Ale los, też sorry, że była taka długa przerwa. Co ja tu mam? Dobra. Siemka.